Siemanko wszystkim, witam serdecznie, piętnastego maja, piękna pogoda, e, aż chciałoby się w tym momencie, żeby popadało. E, co tam? Miał być odcinek remontowy, długo wyczekiwany, miałem opowiedzieć, co tam jeszcze mi się wydarzyło, e, oprócz nieszczęsnego e, Claasa. No a tak długo zwlekałem, że e, klątwa parczewska dała o sobie znać ponownie. E, to tam za mną autor najnowszych awarii, e, ale to pewnie widzicie po miniaturce, się domyśliliście, o co chodzi. E, ano o sprzęgło. Mm. Szybka akcja wczoraj, właściwie udało się to naprawić. E, na szczęście wystarczyła nowa tarcza sprzęgłowa, tym razem porządna, no bo tutaj e, dwa lata temu niecałe pod moją nieobecność ja byłem na wakacjach, tutaj zjawił się mechanik, bo się skończyło sprzęgło, no i zadecydowali, e, że założą tarcz sprzęgłową tutaj z lokalnej firmy. No niestety ta tarcz sprzęgłowa e, po powrocie wakacji, pierwsza moja praca z ładowaczem czołowym, to wyzywałem, kląłem, wołało to o pomstę do nieba. Co prawda fajnie, bo bardzo delikatna była, ale bardzo szybko zniknęła z niej okładzina. No a ugotowałem ją ostatnio, próbując trochę uprawić pod pole, na którym musiałem przesiać, znaczy przesiać, nie wymokło pszenżyto i zasiałem trochę kukurydzy. No to tam po spuszczeniu agregatu stanął, poszedł dym, smród. No i wiadomo było, że to już dalej nie pojedzie. E, tutaj nie będę mówił, co to za firma. Myślę, że każdy się domyśli. Powiem tylko, że lokalna i okoliczna. Cena była w sumie dobra chyba na tą tarczę, ale no, biorąc pod uwagę, że ten traktor nie wiem, czy robi sto godzin rocznie, podejrzewam, że nie. No to jest tragedia. Półtora roku kolejny raz trzeba było go rozpołowić i zrobić. Teraz założyliśmy już ładną, oryginalną, ceramiczną tarczę. No jedyny pozytyw z tej tarczy, która była wcześniej, że no tutaj nie uszkodziła zbytnio koła zamachowego, nie ma żadnych tam e, śladów zużycia, wytarcia. No po tej na pewno będzie trzeba albo stoczyć, albo, albo wymienić, no ale to daje nam tutaj gwarancji kilka lat e, pracy, także na spokojnie. Więc no tutaj najnowszy, najnowszy przypadek, z którym <laughs> musiałem remontować, no to to jest właśnie mój ukochany Zetor. No ale jak już jesteśmy tutaj, to <clears throat> najpierw opowiem może o e, mojej przeróbce, bo mi się zachciało zachodu w Metal-Fachu. No i zapewne już widzicie lub nie, o co mi chodziło. E, Elektrohydrauliczna regulacja posuwu. No kurczę, cały czas było tutaj takie pokrętło sztywne ustawienie, no i zwłaszcza na początku nim naciągnął na adapter o, <clears throat> obornik, a później no przy końcówce no to było zwalnianie, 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 no i, i tak mnie to strasznie irytowało, że już od dobrych dwóch lat myślałem nad tym, co tu zrobić. No i wymyśliłem w końcu, zamówiłem tutaj z firmy Hektos elektrozawór, tutaj z całym kompletem sterującym. Mam po prostu, gdzie tu jest końcóweczka, podpinam, o kurczę, nie zakręciłem, chyba mi się śpieszyło. Podpinam sobie, zrobiłem taki sterownik ładny z potencjometrem, z łącznikiem, dobra, zapnę później, jedną ręką ciężko. Z potencjometrem zrobiłem sobie taki właśnie sterownik i mam go w kabinie i no, mówię, przy końcówce już tam można przyspieszyć śmiało, także w biegu sobie jedziesz, przyspieszasz, wykręca bardzo szybko do zera i spadasz sobie pod załadunek. Co jeszcze chyba na koniec zeszłego sezonu e, wałek nowy poszedł do rozrzutnika. No nie będę oszukiwał się, kilka lat e, i grałem z losem, bo miałem ucięty e, wałek od e, opryskiwacza, który tam pogiąłem, ale tyle było, że, że akurat starczyło, bo szerokokątny e, chciałem, żeby był, no był zwykły wałek e, fabrycznie, więc to e, rozwiązanie to mnie nie satysfakcjonowało zupełnie. No ale tutaj wracając do tematu elektrozaworu, no okazało się, że tutaj elektrozawór ma za długi gwint, za długi, Boże, za zbyt duży gwint, więc musiałem tutaj w tej firmie wspomnianej wcześniej dorobili mi całą kostkę taką samą e, identyczną jak, e, o identycznych parametrach jak tamta, tyle że no pasowało mi to wejście, te wyjścia, wszystko było e, w porządeczku, więc e, tak to właśnie sobie usprawniłem moje, e, moją pracę. No ale w międzyczasie właśnie, jeśli chodzi o rozrzutnik, e, no już po tej e, naprawie miałem przygodę życia, gdzie na pełnym, oczywiście, że na pełnym roz, rozrzutniku Ech, ukręciła mi się ośka napędowa. Mniej więcej na wysokości połowy przekładni ścięło klin. No i było tyle. Próbowałem to jakoś wykręcić na tym, na jakichś fragmentach zespawać. Niestety dzięki Bogu jest jeszcze cyklop. Ja już dawno bym się tego pozbył, ale okazuje się, że to wcale nie jest taki głupi pomysł, że to zostało. Został się cyklop, cyklopem tata, wieloletni, kurczę, ładowacz. No, <laughs> ten usunął obornik z rozrzutnika, resztę wykręciliśmy, no i jakoś tam szło się zreanimować. W metal fachu ośka jest składana w połowie, także tylko pierwszą tą część napędową musieliśmy wymienić. Nie, nie, to nie jest ożygane od oleju, po prostu dobrze nasmarowaliśmy, jak żeby weszła ośka w przekładnię, także no. Oczywiście gdzie to się stało? Na usłudze, jak żeby inaczej, nie pod domem, trzeba było wracać, kombinować, czekaliśmy na, na ośkę kupę czasu. Najpierw nie było czasu, żeby się za to zabrać, właściwie nie było sił, no ale jakoś tam ogarnęliśmy. No i teraz już wszystko sobie ładnie śmiga, także, także mamy to zrobione i liczę, że żadnych więcej przygód nie będzie. Z takich pomysłów jeszcze planuję wymienić noże. Już raz je obracałem. Bardzo miękkie to jest chyba zwykły płaskownik, wydaje mi się, nie jest żaden wzmacniany. Chciałbym je zrobić z Hardoxu i tutaj już jestem w kontakcie z Igorem, który, który robił mi rozgarniacze do Optimy. Wstępnie mi to wycenił i, i być może zaraz to zamówię. Także, także tak. No, także nie wiem, czy coś jeszcze się zdążyło rozpierdzielić ten, przez ten czas. Pewnie tak, ale już teraz ciężko mi o tym wspominać. A obiecałem, że <clears throat> znaczy wspominałem, że Zetor był, był przez tą jesień i zimę obiektem yy, wybitnie testowym. No to kolejny punkt programu dla użytkowników pewnie nie jest żadną tajemnicą już, co testowałem. Eee, założyłem A G Open. Stwierdziłem, że e, robię projekt po taniości, właściwie nie jest mi potrzebny, bo Zetor, tak jak mówię, e, no nie pracuje w polu w ogóle praktycznie. No ale Ale stwierdziłem, że no, jest idealnym obiektem na testy, tak jak, jak testowałem tutaj F X-a, swoją drogą w końcu się coś ruszyło, jeśli chodzi o sprzedaż, także fajnie. Już pierwsze traktory śmigają z, z nawigacją ode mnie, także całkiem dobrze. No a o samym systemie e, właśnie A G Open, o budowie tego, e, tego systemu nawigacji, e, tak zwanej potaniości. E, mówiłem, że zrobię osobny odcinek i, i postaram się to zrobić, ale nie wiem, czy to będzie tutaj, czy, czy, czy zrobimy to na traktorze Pawła, z którym tą niedolę sobie <laughs> dzierżyłem przez jesień i, i zimę. W sumie spoko, bo tak temat luźno rzuciłem, żebym zbudował z A G Open. On mówi, że no jakby A G Open, to on bardzo chętnie by się dołączył do projektu i, i tak jakoś wspólnymi siłami. Bardzo, Paweł bardzo ogarnięty, mądry człowiek, więc na luźno sobie tam to nie sprawiło żadnej, żadnych trudności i zdziałaliśmy, także może u niego nagramy. Myślę, że Paweł też już ma na tip-top gotowe i wszystko ładnie chodzi, więc może faktycznie zrobimy to te, na jego traktorze, o ile się zgodzi, o ile opowie może parę słów, e, jakie ma odczucia, bo no, pracował już nad tym więcej trochę, także myślę, że coś nie coś opowie, o ile nie będzie się wstydził. <laughs> No cóż, tyle ode mnie. E, mam nadzieję, że uda mi się teraz trochę częściej wrzucać filmy, no tak albo się działo za dużo, że nie było czasu, albo się nie działo zbyt wiele, co mógłbym pokazać. Na pewno dzisiaj wlecą wąskie koła do małego klasa, wyjątkowo późno, no ale tak jak mówiłem, jechałem do końca już praktycznie teraz na szerokich kołach, wszędzie na burakach, bo miałem problem jesienią, że dwa razy dziennie koła zmieniałem, także tutaj postanowiliśmy nie działać nic w tym temacie i, i wziąć, e, jechać na szerokich. Teraz niestety na jednej z działek już muszę na mus e, pryskać kukurydzę, więc, e, więc co? No, więc wąskie koła na kukurydzę wylądują, na odżywki i, i myślę, że z powrotem wyląduję sobie na, na grubaśnych, bo no takie mamy niestety dziury w, oko w okolicy, że czekamy za asfaltem, ale nie możemy się doczekać. W tym roku mamy obiecane, więc może będzie rarytas. No a nie idzie już ujechać na, na szerokich, nie idzie na wąskich już wcale, także mm, myślę, że co, nie ma więcej co dodawać o taktyce i o Mm, taktyce przede wszystkim ochrony herbicydowej w kukurydzy to już opowiem na odcinku, jak będę gdzieś tam na polu. I tyle. Zrobimy przy okazji jakąś lustrację buraka, który jest petarda. No. Trzymajcie się, tyle ode mnie. Pięknej pogody życzę, żeby w końcu popadało, bo u nas naprawdę jest susza od dawien dawna, więc masakra. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.